Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed meczem z Wartą Poznań. Jest z nami trener zabrzańskiego Górnika, pan Marcin Brosz. Panie trenerze, Krzysztof Wylotek z redakcji Roosevelta osiemdziesiąt jeden przesyła pytanie. W najbliższych tygodniach Górnika czeka sporo spotkań w krótkim odstępie czasu. Jak pan ocenia przygotowanie piłkarzy oraz czy może pan liczyć na wszystkich zawodników, czy też ktoś zmaga się z jakimś urazem?
Tak, patrząc na terminarz, na pewno ten okres i okres e, po Warcie do meczu w Gliwicach e, to jest okres, gdzie możemy pracować, a później już tylko tak naprawdę grać. Dlatego staraliśmy się wykorzystać ten czas, który mieliśmy i ten, który jeszcze jest przed nami, bo mamy jeszcze parę jednostek treningowych do najbliższego spotkania, maksymalnie jak potrafimy. Z drugiej strony obserwujemy również naszych zawodników, którzy wyjechali <clears throat> grać w reprezentacjach i również tutaj cieszymy się z ich sukcesów i mamy nadzieję, że teraz jak oni wrócą, to taką pozytywną energię również przeleją, przeleją na nas i te najbliższe spotkania to będą na pewno spotkania, które będą bardzo interesujące, a oczywiście my chcemy zrobić wszystko, żeby również w nich punktować.
Dziękuję. Pan Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej pyta, czy przerwę w lidze udało się wykorzystać zgodnie z planem?
To zawsze zweryfikuję boisko i najbliższe spotkanie, które będziemy rozgrywali w poniedziałek. Mam nadzieję, że, że ten okres, który teraz poświęciliśmy na przygotowaniu zespołu, zostanie jak gdyby zakończony zwycięstwem meczu z Wartą, które nas czeka w poniedziałek.
Czy był to czas szlifowania formy już na całą ostatnią prostą tego sezonu?
Na pewno ten tydzień i następny jeszcze po meczu z Wartą to jest taki okres, gdzie, gdzie mamy czas popracować. Mamy do dyspozycji większość naszej kadry, więc staraliśmy się podtrzymać to, te zachowania, które, które były pozytywne w naszym wykonaniu, natomiast pracowaliśmy dużo nad elementami, które mamy nadzieję przyniosą nam efekty w najbliższych spotkaniach.
Czy nadejście prawdziwej wiosny i wyższej temperatury jakoś wpływa na nastrój podczas zajęć?
No, na pewno tak, na pewno tak, jednak słońce to jest zawsze więcej energii, to tak naprawdę nie tylko, nie tylko przenośni i to widać, że te treningi są bardziej żywe. Co więcej, zawodnicy więcej czasu poświęcają również po treningach, jak gdyby udoskonalając swoje umiejętności, to nie tylko już w zespole, ale i indywidualnie, to oczywiście zawsze dodatkowo cieszy. Możemy też więcej czasu poświęcić na, na pewne elementy, gdzie potrzebowaliśmy właśnie więcej czasu, spokoju i, i mam nadzieję również, że to przyniesie efekt.
Czy święta zmieniają system przygotowań do meczu?
Nie.
Jak trener ocenia potencjał poznańskiego beniaminka?
Na pewno Warta sprzed pół roku, jeszcze jak obserwowaliśmy, jak grała w bara-, w baraże, a Warta teraz to są inne zespoły i, i, musi, i zdajemy sobie z tego sprawę. Zresztą patrząc na nasz ostatni mecz, który rozgrywaliśmy w Grodzisku, yy, to było bardzo trudne dla nas spotkanie i zdajemy sobie sprawę, że czeka nas ciężki mecz w poniedziałek. Tym bardziej się do niego przygotowujemy i jest to dla nas kluczowe spotkanie w tym okresie przygotowawczym.
Dziękuję. Pan Michał Zichlarz ze Sportu pyta, jak wygląda sytuacja z piłkarzami, którzy wrócili do domów z kadr. Chodzi o Manneha, Paluszka oraz Kubicę.
Many wrócił, jest po testach P C R u, czekamy, czekamy na decyzję. Mamy nadzieję, że przechodzi również w swoim kraju, więc mamy nadzieję, że to się potwierdzi. Natomiast dwójka zawodników, którzy trenowali w reprezentacji młodzieżowej, jest w zajęciach.
Brak pauzującego za kartki Giannisa Masourasa to szansa dla Michała Rostkowskiego, czy będzie tutaj trener szukał innych rozwiązań?
Mamy jeszcze jednostki treningowe i szukamy różnych ustawień. Natomiast na pewno Michał daje od dwóch meczy sygnały, że nie tylko czekał na swoją szansę, ale wykorzystał ją, szczególnie w meczu tutaj pamiętnym z Zagłębiem Lubin, ale również dobre czterdzieści pięć minut w meczu z Rakowem. To jest, to jest taka droga, którą młody zawodnik musi przejść i na pewno tak łatwo nie da się wygryźć ze składu. Natomiast inni piłkarze również zdają sobie sprawę, że otwarła się, otwarła się możliwość gry i robią wszystko na treningach, żeby wywalczyć to miejsce. To tylko cieszy, bo rywalizacja to jest zawsze taka, w sporcie, w sporcie to jest najlepsze, co, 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 co może być.
Richmond Boakye nie trafił dotąd w lidze. Czy liczy pan, że z Wartą w końcu się przełamie?
Dla nas bardzo ważne też spotkanie było spotkanie, które rozegraliśmy pomiędzy meczami ligowymi, to jest, rozegraliśmy mecz w Lubinie. Z-, chcieliśmy tam osiągnąć, chcieliśmy osiągnąć między innymi to, żeby nasi napastnicy <clears throat> dostawali szansę, większą ilość podań i wykorzystywali w polu karnym i to po trosze nam się udało, bo to i Piotrek Krawczyk, i Richmond, i Bartek strzelali bardzo fajne, fajne, bardzo interesujące bramki, więc <clears throat> po bardzo ciekawych akcjach, więc to pokazuje, że ten potencjał z przodu mamy. Doszedł, doszedł Sopel, doszedł Hesi, więc ta rywalizacja jest duża i mamy wszyscy nadzieję jako zespół, jako Górnik, że przeniesie się to również na bramki w Ekstraklasie.
Gracie ostatnio na zero z tyłu. Czy to klucz do sukcesu w meczu w wielkanocny poniedziałek?
Zawsze yy, ta gra z tyłu powoduje, że zawodnicy z przodu czują większą pewność, mają większą swobodę i, i szukałem zagrań, które, yy, które są w stanie rozbić bardzo szczelną obronę Warty, więc, więc to na pewno yy, dodaje nam możliwości, ale tak naprawdę yy, kluczem jest, żeby starać się od samego początku stwarzać sytuację, tak? Nawiązywałem tutaj przed chwilą do meczu sparingowego. Tam mieliśmy swoje sytuacje i, i, i staraliśmy się wykorzystywać. Mówię tutaj o grze ofensywnej. Tu tak samo. Musimy mieć swoje sytuacje, musimy stwarzać, musimy być groźni w polu karnym Warty, musimy dawać sobie nawzajem szansę, musimy szukać piłek pomiędzy bramkarzem a napastnikami, żeby nasza dwójka napastników miała sytuację. Ja jestem przekonany, patrząc chociażby na dzisiejszy trening i na wczorajszy trening, że każda kolejna sytuacja wykorzystana na treningu przeniesie się pozytywnie również na mecz.
I na koniec prośba o ocenę gry Martina Chudego w ostatnich meczach. Czy uważa trener, że to w tej chwili bramkarz numer jeden w Ekstraklasie?
<clears throat> Ja oceniam go jako bramkarza Górnika Zabrze i myślę, że on sam jak gdyby daje odpowiedź na to pytanie, patrząc na ostatnie trzy mecze gra na zero, więc, więc, więc tylko tak, żeby tylko tak dalej.
Dziękuję bardzo trenerze za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.